Cześć, nazywam się Dawid, prowadzę zajęcia na rolkach. W dzisiejszym filmie pokażę, od czego powinniśmy zacząć, jak się do jazdy na rolkach przygotować oraz pokażę kilka ćwiczeń, które ułatwią Wam naukę jazdy na rolkach w domu. W takim razie, jeżeli chodzi o sprzęt, najważniejszy jest przede wszystkim kask. Kask ważne, żeby ciasno siedział na głowie, żeby w trakcie upadku nam się nie zsunął. Także kask to pierwszy zakup, który powinniśmy wykonać. Następne są rolki. Rolki, model nie jest ważny. Ważne jest, żeby zacząć po prostu. Także jedziemy do sklepu, wybieramy model, który nam odpowiada, przymierzamy. Najlepiej buta wcześniej przymierzyć przed zakupem. Idziemy do kasy i możemy zaczynać naszą przygodę z rolkami. Jeżeli już założyliśmy rolki, możemy przejść do podstawowych ćwiczeń i w tym momencie pokażę kilka z nich, wytłumaczę, o co w nich chodzi i jakie korzyści płyną z tych ćwiczeń. W pierwszej kolejności, żeby troszeczkę oswoić się z rolkami, warto byłoby poćwiczyć stanie na jednej nodze. Czyli podnosimy lewą nogę, stoimy jak najdłużej, opuszczamy, odpoczywamy chwilę i drugą nogę. Podnosimy, stoimy jak najdłużej i opuszczamy, odczekując chwilę. W ten sposób będziemy w trakcie wykonywania kolejnych ćwiczeń czuli większą swobodę na rolkach. Kolejnym ciekawym ćwiczeniem są tak zwane nożyczki. Czyli wykonujemy nogami ruchy przypominające ruch nożyczek. Czyli na zmianę prawa noga do przodu, lewa do tyłu, lewa noga do przodu, prawa do tyłu. Wykonujemy kilkukrotnie takie ćwiczenie. Oczywiście starając się nie przewrócić. <laughs> Kolejnym ćwiczeniem są tak zwane beczki. Zanim zaczniemy robić beczki, warto byłoby sobie nauczyć się takiego ruchu nogami po okręgu. Czyli pozycja wyjściowa jest taka, czyli w literę V, rolki. Jedziemy, rozszerzając nogi, jedziemy do przodu i staramy się, żeby czubki palców dotknęły się na końcu okręgu. I w drugą stronę tak samo.
Żeby z takiej pozycji ruszyć do przodu, jak mówiłem wcześniej, należy wysunąć rolki do zewnątrz. Z kolei, żeby wrócić rolkami do środka, tak by zetknęły się palcami, należy ściągnąć nogi do wewnątrz. I w drugą stronę tak samo. Do zewnątrz i do wewnątrz.